Jak rozpocząć przygodę z oszczędzaniem pieniędzy? Rozpoczęcie oszczędzania to ważny krok w kierunku finansowej stabilności i bezpieczeństwa. Niezależnie od poziomu dochodów, każdy może zacząć oszczędzać i budować lepszą przyszłość finansową. W tym artykule przedstawimy kluczowe porady dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z oszczędzaniem. Omówimy między innymi ustalanie celów oszczędnościowych, automatyzacja oszczędności, budowanie funduszu awaryjnego oraz oszczędzanie w ramach dostępnych środków. Dowiesz się też, jak ważna jest edukacja finansowa i poszukiwanie wiedzy o inwestowaniu. Ustalenie celów oszczędnościowych. Pierwszym krokiem w efektywnym oszczędzaniu jest ustalenie konkretnych celów. Cele oszczędnościowe powinny być jasno określone, mierzalne, osiągalne, realistyczne i czasowo określone, SMART. Na przykład, zamiast ogólnego celu chcę zaoszczędzić więcej pieniędzy, lepiej sformułować go jako chcę zaoszczędzić dziesięć tysięcy złotych na zakup samochodu w ciągu dwóch lat. Ustalanie celów pozwala na lepsze zarządzanie finansami i utrzymanie motywacji do oszczędzania. Cele mogą być różnorodne, od krótkoterminowych, takich jak wakacje, po długoterminowe, jak emerytura czy zakup domu. Ważne jest, aby regularnie przeglądać swoje cele i dostosowywać je w miarę potrzeb i zmian w życiu. Posiadanie jasno określonych celów oszczędnościowych pomaga również w podejmowaniu świadomych decyzji finansowych. Wiedząc, na co oszczędzasz, łatwiej jest zrezygnować z niepotrzebnych wydatków i skupić się na priorytetach. Cele mogą również działać jako przypomnienie o wartościach i aspiracjach, które są ważne w Twoim życiu. Automatyzacja oszczędności. Automatyzacja oszczędności to skuteczna strategia, która pomaga w regularnym odkładaniu pieniędzy bez konieczności podejmowania codziennych decyzji. Wiele banków oferuje możliwość automatycznego przelewania określonej kwoty z konta głównego na konto oszczędnościowe. Taka automatyzacja może odbywać się na przykład zaraz po otrzymaniu wynagrodzenia, co zapewnia, że oszczędzanie staje się priorytetem. Automatyzacja oszczędności eliminuje pokusę wydawania pieniędzy, które powinny zostać zaoszczędzone. Kiedy pieniądze automatycznie trafiają na konto oszczędnościowe, staje się to nawykiem i częścią regularnych działań finansowych. To prosty sposób na systematyczne budowanie oszczędności, bez konieczności pamiętania o przelewach. Innym sposobem na automatyzację oszczędności jest skorzystanie z aplikacji mobilnych i programów do zarządzania finansami, które oferują funkcję zaokrąglania transakcji i odkładania reszty. Na przykład, jeśli zapłacisz dziewięć i pięćdziesiąt setnych złotego za zakupy, aplikacja zaokrągla kwotę do dziesięciu złotych i automatycznie odkłada i pięćdziesiąt setnych złotego na oszczędności. Takie drobne kwoty mogą sumować się do znaczących oszczędności w dłuższym czasie.
Budowanie funduszu awaryjnego. Fundusz awaryjny to podstawowy element zdrowego budżetu domowego. Jest to rezerwa finansowa, która pozwala pokryć nieprzewidziane wydatki, takie jak naprawa samochodu, nagłe wydatki medyczne czy utrata pracy. Posiadanie funduszu awaryjnego zapewnia spokój ducha i chroni przed koniecznością zaciągania długów w sytuacjach kryzysowych. Zaleca się, aby fundusz awaryjny pokrywał od trzech do sześciu miesięcy podstawowych wydatków. Aby go zbudować, warto zacząć od małych kroków. Ustal miesięczny cel oszczędnościowy, który możesz wygodnie osiągnąć, i systematycznie odkładaj te pieniądze. Kluczowe jest, aby fundusz awaryjny był łatwo dostępny, ale jednocześnie oddzielony od codziennych finansów, aby uniknąć pokusy jego wykorzystania na inne cele. Budowanie funduszu awaryjnego może być pierwszym krokiem w kierunku bardziej zaawansowanego oszczędzania i inwestowania. Posiadanie takiej rezerwy finansowej daje solidną podstawę do dalszego zarządzania finansami i podejmowania bardziej ryzykownych, ale potencjalnie bardziej opłacalnych decyzji inwestycyjnych w przyszłości. Oszczędzanie w ramach dostępnych środków. Oszczędzanie nie zawsze wymaga drastycznych zmian w stylu życia. Można zacząć od prostych kroków, które nie wpływają znacząco na codzienne wydatki. Jednym z najprostszych sposobów jest przegląd aktualnych wydatków i zidentyfikowanie obszarów, w których można zaoszczędzić. Na przykład rezygnacja z kawy na wynos kilka razy w tygodniu lub przygotowywanie posiłków w domu zamiast jedzenia na mieście może przynieść znaczne oszczędności. Innym sposobem na oszczędzanie w ramach dostępnych środków jest ustalenie budżetu i trzymanie się go. Stworzenie miesięcznego planu wydatków pozwala na kontrolowanie, ile pieniędzy jest przeznaczane na różne kategorie, takie jak jedzenie, rozrywka, transport i inne. Warto również korzystać z aplikacji mobilnych do śledzenia wydatków, co pomaga w utrzymaniu dyscypliny finansowej. Ważnym elementem oszczędzania jest również unikanie długów i mądre korzystanie z kredytów. Należy starać się spłacać zobowiązania na czas i unikać korzystania z kart kredytowych, jeśli nie jest to absolutnie konieczne. Wysokie odsetki od długów mogą szybko zniweczyć efekty oszczędzania, dlatego warto skupić się na eliminowaniu długów przed rozpoczęciem poważniejszych planów oszczędnościowych. Edukacja finansowa i poszukiwanie wiedzy o inwestowaniu. Edukacja finansowa jest kluczowym elementem skutecznego zarządzania finansami i oszczędzania. Zrozumienie podstawowych zasad finansów, takich jak budżetowanie, zarządzanie długiem i podstawy inwestowania, pozwala na podejmowanie świadomych decyzji finansowych. Istnieje wiele źródeł wiedzy, które mogą pomóc w rozwijaniu umiejętności finansowych, takich jak książki, kursy online, blogi i podcasty.
Jednym z pierwszych kroków w edukacji finansowej jest zrozumienie, jak działają różne produkty finansowe, takie jak konta oszczędnościowe, lokaty, obligacje czy fundusze inwestycyjne. Wiedza ta pozwala na świadome wybieranie narzędzi, które najlepiej odpowiadają Twoim celom oszczędnościowym i inwestycyjnym. Poszukiwanie wiedzy o inwestowaniu jest również ważnym aspektem. Inwestowanie może być skutecznym sposobem na pomnażanie oszczędności, ale wiąże się z ryzykiem. Dlatego warto zacząć od edukacji na temat różnych rodzajów inwestycji, takich jak akcje, obligacje, nieruchomości czy kryptowaluty. Regularne śledzenie rynków finansowych i zdobywanie wiedzy na temat strategii inwestycyjnych pomoże w podejmowaniu bardziej świadomych decyzji. Rozpoczęcie oszczędzania to proces, który wymaga czasu, dyscypliny i wiedzy. Ustalanie celów oszczędnościowych, automatyzacja oszczędności, budowanie funduszu awaryjnego, oszczędzanie w ramach dostępnych środków oraz ciągła edukacja finansowa to kluczowe kroki, które pomogą osiągnąć finansową stabilność i bezpieczeństwo. Dzięki konsekwentnemu podejściu i zastosowaniu tych strategii każdy może zbudować solidną podstawę finansową na przyszłość.